Witam serdecznie sprzed kościoła parafialnego świętego Maksymiliana Kolbego w Płońsku. Rozpoczyna się drugi dzień obchodów, płońskich obchodów trzydziestolecia N S Z Z Solidarność. Za chwileczkę rozpocznie się msza święta, po której wszyscy zaproszeni goście oraz poczty sztandarowe udadzą się do ronda przy poczcie, gdzie właśnie temu rondu zostanie nadane imię Solidarności. Po tej uroczystości wszyscy powrócą do sali teatralnej imienia księdza kanonika Mirosława Tabaki, gdzie będą miały miejsce okolicznościowe wystąpienia oraz występy. Jak pan uważa, czy po tych trzydziestu latach wartości, jakie przyświecały Solidarności, są nadal aktualne, czy może już się zdeaktualizowały?
Nie, nadal są aktualne, tym bardziej jeszcze w obecnej sytuacji coraz bardziej są aktualne, czyli obrona a, praw pracowników, te ważne rzeczy, które były trzydzieści lat temu podnoszone, a po prostu dla, w obecnej sytuacji politycznej i to, co się dzieje w naszym kraju, są nadal aktualne i nadal będą pewnie aktualne. No i to, co, o czym mówił człowiek, który tak naprawdę pozwolił Solidarności funkcjonować, czyli nauka Ojca Świętego, a katolicka nauka, którą moim zdaniem a, związek powinien wypełniać i są te wartości, z których związek powinien czerpać ogromną siłę. A, i to jest dla nas bardzo ważne. I w tej obecnej sytuacji, czyli po trzydziestu latach, jeszcze jest dużo do zrobienia przez Związek N S Z Z Solidarność.
Ja sądzę, że one są aktualne, bo jeśli się prześledzi postulaty, które były wtedy forsowane, tak trzeba to nazwać, ponieważ sam za bardzo nie wierzyłem, że można je wszystkie było zrealizować. Nawet uważałem, że może trochę trzeba się wycofać, żeby nie rozjuszyć władzy komunistycznej. Władza komunistyczna zresztą powiedziała, wypowiedziała się w ten sposób ustami Cyrankiewicza, że ktokolwiek podniesie rękę na władzę ludową, to ta ręka na pewno będzie odcięta. Więc tego trochę jak gdyby się baliśmy. Natomiast wydaje mi się, że te postulaty, które były wtedy przyjęte i przez Solidarność bezwzględnie, naciski były takie bezwzględne, żeby one zostały rzeczywiście przyjęte, one są aktualne do dziś. I z wiele z nich korzystamy, choćby właśnie mszy w radio, już nie mówię o, o, o wolnych sobotach, ale w takim jakimś ogólnym podtekście jakiejś dbałości o taką delikatną tkanką, jaką jest właśnie wolność, o której Ojciec Święty często mówił, że wolność jest właśnie zadana. Czy wtedy dostaliśmy ją, a dzisiaj musimy o nią jak gdyby dbać. To też jest aktualny w ogóle E, taki trochę na uboczu postulat, ale, ale, ale cały czas on się przewijał. E, poza tym pewien system w ogóle innych wartości, ogólnie rzecz biorąc, on cały czas obowiązuje i to właśnie dzięki Solidarności. To Solidarność nam to dała i to jest wspaniałe dziedzictwo Solidarności, o które powinniśmy dbać. A jak dbamy, to już jest zupełnie inna sprawa.
Inicjatywa Płońskiej Solidarności poparta przez decyzję władz samorządowych w zakresie uczczenia rocznicy powstania Solidarności nadaniem nazwy dla ronda u zbiegu ulic Grunwaldzkiej i Sienkiewicza. Takie działania mają wymiar ponadczasowy. Utrwalają w świadomości szczególnie młodych pokoleń, że Solidarność odgrywała i nadal odgrywa znaczącą pozycję w historii naszego kraju, a we współczesnym czasie poprzez działalność w strukturach N S Z Z Solidarność możemy osiągnąć więcej dla poprawy naszych warunków pracy i płacy. Składam serdeczne podziękowania na ręce pani Teresy Banasiak i przewodniczącego Rady Oddziału N S Z Z Solidarność Płońska Andrzeja Rutkowskiego, tym wszystkim, którzy pomimo trudności, poświęcenia swojego czasu doprowadzili do dzisiejszej uroczystości. Dziś możemy się spotkać na rondzie Solidarności, a doskonałym zwieńczeniem tego ronda jest usytuowany postument symbolizujący trud dochodzenia do wolności naszej ukochanej ojczyzny, którym poddani byli działacze naszego związku.
Jest mi miło witać dzisiaj Państwa. W imieniu własnym i moich rówieśników, mojego pokolenia chciałabym Państwu serdecznie podziękować za to, że trzydzieści lat temu z narażeniem życia i zdrowia własnego oraz własnych bliskich walczyliście o to, żebyśmy dzisiaj mogli bez problemu robić zakupy, mieć znajomych i przyjaciół na całym świecie i móc poznawać ten świat.
trzydzieści lat temu to, co wydawało się niemożliwe, stało się faktem. Trzeba pamiętać, że wszystkie te zrywy od pięćdziesiątego szóstego roku począwszy, poprzez sześćdziesiąty ósmy, siedemdziesiąty czy siedemdziesiąty szósty, właśnie w Płocku i w Radomiu, były srogo ukarane, a ci, ci, którzy brali udział w tych zrywach, byli rzeczywiście władza komunistyczna ich dotknęła szczególnie mocno.
Solidarność rodziła się w bólach. Ciężkie i trudne miała też dzieciństwo. Poroczne dziecko wyśmiewano, upokarzano i zamykano w więzieniach, czy więzienne kraty mogą zabić prawdę, wolność i sprawiedliwość.